Witam serdecznie, moi drodzy, i znowu się widzimy, jak widzicie. Jak widzicie, znowu się widzimy, jak widać, no. <laughs> Witam. Jak widzicie na podnośniku Aprilia R S pięćdziesiąt, dwa tysiące dziewiąty rok. Motor w stanie naprawdę perfekcyjnym. Yy, rzadko się zdarza, żeby młodzi ludzie tak utrzymywali swoje pojazdy. Yy, aż muszę się pokusić o pokazanie tego wszystkiego, bo powiem Wam, tak wcześniej mówiłem, rzadko się zdarza, żeby motor był tak utrzymany, niepołamany, nieporysowany. Yy, ten motor nosi normalne śla-, ślady użytkowania. Przebieg to jest koło, jak się nie mylę, dwudziestu tysięcy. Muszę sprawdzić dokładnie. No coś koło tego. Właściciel ułożony i dba o swój sprzęt. Co go boli? Mamy do zniwelowania wyciek spod głowicy, yy, płynu chłodniczego oczywiście, wy-, wyciek płynu chłodniczego spod głowicy. Jest taki problem z tym motocykl, z motorem, mm, motorowerem, o dobra, po-, umówmy się, że będę mówił na to motocykl. Yy, z tym motocyklem jest taki problem, że to jest oczywiście pięćdziesiątka przerobiona na, yy, na co innego. Yy, nie odpala na rozrusznik elektryczny, to znaczy rozrusznik kręci silnikiem, ale on nie odpala, ale na pych to bez problemu odstrzała. No i spróbujemy zdiagnozować, co tam się z tym dzieje. Jak widać, mamy już rozebrane te wszystkie plastiki, powiem Wam, troszeczkę tego jest. E, bardzo fajny motor, podoba mi się, ale dojście do czegokolwiek to jest katastrofa. Jak to w ścigaczu. Dobra, e, na początek, e, jak to zdiagnozować, co jest grane, dlaczego ten motor nie odpala na rozrusznik, a tylko na pych. E, to jest wykręcenie świecy i sprawdzenie, czy przypadkiem nie ma na niej jakichś resztek. Ja wcześniej pokręciłem trochę tym, mm, tym silnikiem, y, ponieważ klient mi zgłasza, że spod głowicy wycieka płyn chłodniczy, więc sprawdziłem, czy przypadkiem ten płyn się nie dostaje do świecy, ale jak widzicie, świeca jest sucha. Ja przed wykręceniem tej świecy pokręciłem trochę silnikiem, y, ale sprawdzę jeszcze teraz endoskopem, czy przypadkiem nie, y, taką kamerką inspekcyjną, czy przypadkiem nie mamy w cylindrze wody na tłoku, więc ja sprób-, spróbuję to ustrojstwo uruchomić. O, mamy taką diodę, możemy tutaj sobie podświetlić, żeby sobie do środka zajrzeć. Dobra, ja to wprowadzę do cylindra.
I sprawdzimy. To nam skraca czas naprawy i nie, nie musimy niepotrzebnie zdejmować tej głowicy na początku, bo na początek skupimy się nad, nad tym, czy, czemu on nie odpala. Słuchajcie, tutaj widać ewidentnie, że jest sucho, widzicie? Gdyby się coś przeciekało, na pewno byłyby kropelki, e, mm, kropelki płynu chłodniczego. Płyn chłodniczy jest bardzo takim lepkim, lepką substancją, e, z racji tego, że ma w sobie glikol. E, bardzo się lepi, więc na pewno coś by było widać. Tutaj jest tłok normalnie, e, tak gdyby... Nie, no standardowo jest. Normalnie jest nagar, także jest standardowa rzecz. Nie ma tam żadnych kropel, więc tu odpada na pewno, <clears throat> jeśli chodzi o, o to, czy ten y, płyn dostaje się do cylindra. Na pewno nie. Zaraz sprawdzimy sobie iskrę. Ja sobie urządzenie schowam. Sprawdzimy, jak wygląda iskra i tak dalej. Dobra, sprawdzimy sobie, jak, jaką mamy jakość iskry, jak czy ona jest długa, czy słychać ją, jak w poprzednim filmie z, z, z tym Zipem V, Z V pięć. Oczywiście sprawdzamy to na samym przewodzie wysokiego napięcia. Ja widzę, że ten, ta fajka to tu jest taka, no jest, no, bo jest, to musi być. Daj Boże, żeby dobrze działała, nie? A co dalej, to zaraz zobaczymy. Dobra, musimy jakieś miejsce metalowe znaleźć oczywiście przy silniku. Ja już sobie sprawdzam tu i kręcę. Zobaczcie, <clears throat> ja Wam zrobię teraz zoom na to i zaobserwujecie sobie, jak wygląda ta iskra. I potem Wam wytłumaczę, dlaczego ten silnik odpala i normalnie jeździ na, na, na zapych. Widzieliście teraz, że ta iskra jest taka znikoma, bardzo króciutka, bardzo, bardzo króciutka. Eee, więc mamy za niskie napięcie. To wysokie napięcie jest za niskie, żeby po prostu zapalić mieszankę. Po prostu ten, ta iskra gaśnie yy, pod ciśnieniem i dlatego też nie możemy odpalić, nie możemy uruchomić silnika, czy jest niemożność uruchomienia silnika. Eee, I samo to, że po prostu zostaje zgaszona przez tą mieszankę. Eee, Klient mówił, że wymieniał już cewko moduł. No, wygląda na nowy, czysty. Ja bym sprawdził sobie jeszcze co innego. Zacząłbym przede wszystkim od cewkomodułu. Muszę przeszukać swoje szpargały, bo mam taki cew-, cewkomoduł testowy. Podłączyłbym go i zobaczymy, jaka będzie iskra na tym.
Ale przedtem jeszcze musiałbym sprawdzić, jak wygląda sprawa koła magnesowego. Zaraz to zrobimy, odkręcę sobie osłonę silnika od koła magnesowego i sprawdzimy, jak to tam wygląda. Czy impulsator mamy w tym modelu wewnątrz czy zewnątrz? Raczej będzie wewnątrz, bo to jest Ducati Energia, ten, <clears throat> ten układ zapłonowy. Powiem jeszcze szczerze, nie podoba mi się ten przewód wysokiego napięcia, ale to pomińmy, ponieważ on takich, takich strat na pewno nie robi na tym odcinku. Nie możemy tu mówić o zabieraniu masy, ponieważ no, nie jest to zapłon D C I, który jest zasilany z akumulatora, więc to odpada. Silnik kręci szybko, więc nie ma spadków też na obrotach, ale za wolno, żeby zapalić ten silnik, prawda? Więc, więc coś tutaj jest, albo cewkomoduł mamy podejrzane, albo cewki w silniku. Więc ja teraz przejdę jeszcze sobie do, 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 do strony koła magnesowego i zobaczymy, co tam się dzieje. Jesteśmy teraz z lewej strony motocykla. Jak widać tutaj koło magnesowe. E, widzę, że to koło magnesowe było wymieniane, e, przerabiane, bo ktoś chyba nie, nie umiał dostać tego koła magnesowego, e, więc pasowało z silnika, który nie jest wyposażony w rozrusznik, ponieważ tutaj są naspawane w tych punktach, przespawane z innego modelu, z, z silnika A M sześć, bo to też pasuje. Zdejmiemy sobie koło magnesowe, zobaczymy jak w środku. Czasem jest tak, że zabrudzony jest magnes w środku. No i to pole magnetyczne nie jest aż tak mocne, żeby, żeby nam to zadziałało. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Oczywiście takie koło magnesowe ściągamy ściągaczem. Ja mam takie ściągacze dedykowane, taki zestaw. Można go dostać u nas w sklepie internetowym, jest dostępny. E, oczywiście ściągamy sobie koło magnesowe, no i sprawdzamy, co tam się dzieje w środku, prawda? Zaraz powiem dokładnie, na co trzeba zwrócić uwagę. Przygotuję sobie tylko ten ściągacz. Musimy go sobie schować. Dobra. Na co tutaj musimy zwrócić szczególną uwagę, moi drodzy? Pierwsza sprawa, czy cewki nie trą nam o koło magnesowe. No w tym miejscu widzę jakieś przytarcie. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, takie lekkie przytarcie. Muszę sprawdzić, od czego to jest. Czy to jest od koła magnesowego, czy to, e, przepraszam, czy to jest od impulsatora, czy od cewek. Tu widzę jakieś przytarcie na impulsatorze. Zaraz to zresztą zweryfikujemy. Wezmę jakąś szmatę czystą, żeby wytrzeć to koło. Bo jakieś tam resztki oleju się dostają. Yy, tak. Jest ewidentne przytarcie w tym miejscu, ale to miejsce jest bardziej od cewek. Gdzieś cewki się jakby przesunęły. <clears throat> Ta cewka też.
Powiem tak, jeśli koło magnesowe uderza o cewkę, to mamy na dziewięćdziesiąt pięć procent już diagnozę, że to może być uszkodzony stator. Ta cewka nie może być dotykana przez koło magnesowe, wtedy się podczas wibracji uszkadzają uzwojenia w środku. Po prostu robią zwarcie, gdzieś tam się przesuwa korpus i, i zwiera się to. I im bardziej więcej tych zwarć na tych, na tych, na tych wszystkich zwojach, tym mamy mniejsze napięcie. Natężenie prądu rośnie, napięcie maleje. Yy, także mm, powiem tak, no, musiałbym po prostu teraz wziąć i zamontować taki, taki układ zapłonowy, który niestety muszę zamówić. Yy, no i jak przyjdzie zamówiony układ, no to wtedy będziemy wymieniali. Ale pokażę Wam jeszcze przetarty impulsator w tym miejscu. Czekajcie, bo coś ostrości nie ma. Tak. O, zobaczcie, rozjaśnię Wam trochę. Mamy przetarty impulsator w tym miejscu, albo przypalony, nie wiem z czego. To też może być powód, że parametry tych, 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 te prądowe, napięciowe, które potrzebuje cewkomoduł, mogą być niewystarczające. Yy, nie będę się czepiał cewkomodułu, bo yy, klient znaczy nie, nie powinien być taki ufny, że tak powiem. Klient wymienił cewkomoduł. Yy, ja gdzieś mam swój testowy, zamontuję swój testowy i sprawdzę, jak ta iskra wygląda. No i wtedy będziemy myśleli, co, co zrobić z tym dalej, prawda? W międzyczasie idę poszukać tego cewkomodułu, który możemy wymienić i sprawdzić, czy, czy to jest wina tego. Więc tak, mam założony moduł, że tak powiem, cewkomoduł nowy i sprawdzimy, czy to jest wina cewkomodułu. Włączę teraz zapłon i sprawdzimy, jak wygląda iskra. Zrobimy taki zoom na jakiś element, żeby to było widać. O właśnie. Coś tam jakaś ostrość, żeby była. Dobra. Ok, rozjaśnimy troszeczkę obraz, rozciemnimy. Przykładamy, oczywiście sprawdzamy długość iskry, bo to jest bardzo ważne, moi drodzy. No, powiem Wam, jakby trochę lepiej, ale nie do końca. E, więc podejrzenie pada na iskrownik. Niestety musimy wymienić cały iskrownik. E, nie jest to tania impreza, bo za taki dobry iskrownik trzeba trochę zapłacić. One są dostępne na naszych, na naszym sklepie internetowym, także możecie tam sprawdzić sobie cenę. A ja zabieram się za zamawianie iskrownika.
Jak wcześniej mówiłem, będziemy musieli sprawdzić cewki w silniku. Cały stator wymienimy, ponieważ podmieniłem moduł, jest to samo. Cewki przyszły nowe, zamówione. Zamontuję to teraz wszystko na nowo i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Żeby zdemontować ten stator i całą jego podstawę, pamiętajcie, że nie, nie robimy czegoś takiego, że tutaj pchamy śrubokręt na siłę, kręcimy, próbujemy, może za szeroki, może węższy, ponieważ możemy tutaj uszkodzić tą osłonę, która jest odpowiedzialna za osłanianie tych, tych zwojów, więc musimy najpierw odkręcić sobie te trzy śruby, a potem dopiero całą podstawę. Widzicie, to nie jest proste. Te śruby chyba tu są na kleju wkręcone. O, ta poszła. Czasem jest tak, że ta śruba się lubi zerwać, ukręcić, dlatego już w zestawie są całe statory i podstawy. Jeśli nie potraficie takiej śruby odkręcić, nie, nie są na kleju, zaraz Wam pokażę klifa. Bierzemy jakiś dobry śrubokręt, żeby nie był po prostu, yy, nie wiem, czy to widać, taki naprawdę dobry, żeby nie był stępiony. Wkładamy sobie do śruby, bierzemy młotek, lekko pukamy i nic nam to nie dało. No niestety, ta śruba jest tak zapieczona, że będę musiał to jakoś inaczej wykręcić. Dobra, ja to sobie zdemontuję, zaraz wracam i zobaczymy, jak to, czy to będzie odpalało. Udało mi się odkręcić tą trzecią śrubę, lekko wziąłem, puknąłem młotkiem tutaj, żeby ją ruszyć i teraz wyszła. Wykręciła się, jak widzicie. Tak to jest i teraz musimy, możemy resztę odkręcać. Eee. Pamiętajcie, ważna rzecz, tu trzeba zapamiętać, jak jest ustawiony zapłon. Yy, tu mamy mniej więcej na środku, więc tak samo ustawimy ten zapłon. Możemy ten zapłon troszeczkę potem przyspieszyć. Im wcześniejszy zapłon, tym trochę mocniejszy silnik. Yy, ale nie zawsze tak jest, znaczy tak jest, ale zapłon musi być ustawiony według ustawień producenta, a poza tym moduł i tak sobie ten zapłon sam yy, ustawi, ponieważ on tutaj zmienia kąt zapłonu. O, tak to mamy. I to jest taki moduł czterokablowy z czterema przewodami, które idą tylko do cewkomodułu. Dobra, ja to sobie wypnę, założę nowe i, i spróbujemy. Więc mamy wymienione koło magnesowe, cały iskrownik, yy, wszystko poskładane, podłączyłem przewody. Sprawdzamy, czy to będzie teraz paliło. Przechodzimy na tą stronę. Uwaga, chwila prawdy. Próbujemy tak bez dodawania gazu, bez ssania. Dziękuję. Słyszycie, jak to ładnie pyka?
Ok, mamy naprawione. Jak widzicie, przyczyną był iskrownik, który no po prostu parametry tych cewek już się, już się grubo, grubo skończyły. A poza tym, jak tu widać, ja wam to pokażę, o czym mówiłem wcześniej. O te cewki ocierało koło magnesowe, to znaczy same magnesy. Coś tu mam chyba za mocno przegięte z tą jasnością. Gdzie po cewkach tarło to wszystko, więc no nie ma siły, żeby to, żeby to działało. Tak samo sam impulsator, widzicie, jak jest tutaj uszkodzony, natarty, natopiony, więc powiem tak, no impulsator, gdyby się ktoś uparł, to go wymieni. Można roznitować, dać ładne, cienkie śruby, przewiercić na nowo, zakręcić, super, nie? Ale no nie jest dostępny sam impulsator, powiem wam szczerze. E, przewinięcie tego granicy, graniczy z cudem. Ja kiedyś sam w harcie moim polskim przewijałem impulsator, który był bardzo prosto zbudowany, bo nie był zalany w żadnym plastiku, tylko wystarczyło go odwinąć i na nowo nawinąć. E, to samo tyczyło się cewki zasilającej też w harcie w latach dziewięćdziesiątych. To było, było dostępne, ale to jest tak cholernie drogie do dzisiaj, że po prostu postanowiłem sam to przewinąć, przewinąłem i działało. Tyle, moi drodzy. Ja się zajmę teraz sprawdzeniem, co się dzieje z tym wyciekiem cieczy pod głowicą, ale to już może nie o tym film, bo to jest bardzo prosta sprawa. Dzisiaj chciałem ten aspekt elektryczny tutaj Wam przedstawić, żebyście widzieli, jak to wygląda. Kochani, także jeśli oczywiście odcinek się podobał, proszę łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. I tyle. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, moi drodzy. Lewa w górę, trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę.